Witam serdecznie. Spotkaliśmy się dzisiaj z panem doktorem nauk prawnych Radosławem Tymińskim, ekspertem prawa medycznego, żeby porozmawiać o tym, co należy wiedzieć o dokumentacji szczepień. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie mecenasie, o czym lekarz powinien pamiętać, kiedy prowadzi dokumentację szczepień?
Powinien pamiętać o bardzo wielu rzeczach, powinien pamiętać o tym, żeby ją prowadzić przede wszystkim. Natomiast najważniejsze jest to, że zgodnie z przepisami musi uzupełniać dokumentację medyczną dotyczącą szczepień w trzech miejscach. Po pierwsze w karcie uodpornienia, po drugie w książeczce szczepień i po trzecie w dokumentacji medycznej pacjenta. No i w tych trzech miejscach powinna znaleźć się informacja o wykonanych badaniach kwalifikacyjnych do szczepień i o wykonanych szczepieniach, preparatach, nazwach, dacie szczepienia i miejscu podania.
Coraz częściej zdarza się, że rodzice odmawiają szczepień. Jakich argumentów użyć, na jakie akty prawne może powołać się lekarz w rozmowie z takim rodzicem, no żeby zmienić decyzję takich rodziców?
Przede wszystkim myślę, że jak wynika z badań naukowych, nie zawsze da się zmienić myślenie osób, które są zdecydowanie antyszczepionkowe. W związku z tym myślę, że podstawowym zadaniem lekarza wobec takich rodziców jest zdobycie ich zaufania powoli i często będzie to żmudne. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które się wahają, myślę, że najlepsza będzie rozmowa, wyjaśnianie, edukacja. Natomiast w ostateczności lekarz powinien po prostu osobie, która się ewidentnie uchyla od szczepień, powiedzieć, i to jest jego obowiązek, że to może się spotkać z pewnymi konsekwencjami prawnymi. Natomiast uważam, że lekarz nie powinien takiego pacjenta czy rodziców takiego pacjenta uchylającego się od szczepień straszyć, odwoływać się do konkretnych aktów prawnych, ponieważ to by godziło w zaufanie między lekarzem a rodzicami pacjenta czy między pacjentem. Raczej bym namawiał do tłumaczenia, ale oczywiście o tym, że to może się spotkać z konsekwencjami, lekarz powinien powiedzieć.
No i załóżmy, że nie naciskaliśmy zbyt mocno i rodzice w dalszym ciągu odmawiają szczepień. Czy każdy taki przypadek należy zgłosić i gdzie?
Lekarz raz na kwartał ma obowiązek przedkładać sprawozdanie z wykonanych szczepień do Państwowej Inspekcji Sanitarnej. No i tam powinien poinformować po prostu o tym, że te osoby uchyliły się od szczepień.
A czy badanie kwalifikacyjne do szczepień może przeprowadzić każdy lekarz, czy tylko niektórych specjalności?
To jest pytanie trudne i wielowątkowe. Dlatego trudne, że mamy taką praktykę, która mówi o tym, że generalnie prowadzą te badania lekarze po kursie. Z kolei przepisy prawa wydają się nie być jednoznaczne w tym zakresie, że lekarz, który dokonuje kwalifikacji pacjenta do szczepienia, musi mieć kurs. Tak jak powiedziałem, jest to troszkę wina przepisów, które nie są w tym aspekcie zbyt precyzyjne. W moim przekonaniu nie trzeba kursu, żeby lekarz mógł zakwalifikować pacjenta do szczepienia, ponieważ kwalifikacja do szczepienia to tak naprawdę określenie stanu zdrowia pacjenta. A do określenia stanu zdrowia pacjenta jest uprawniony każdy lekarz. W związku z tym, moim zdaniem, ten kurs nie jest wymagany, czyli kwalifikować mógłby do szczepienia każdy lekarz. Natomiast poglądy nawet wśród prawników w tym zakresie bywają różne.
No ale na pewno nie należy się bać. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.